Siemanko! Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj mam do zrobienia dwie rzeczy. Na początek rozpakuję paczkę od Sato ze Spiders Factory, a później zapakuję paczkę dla Sato ze Spiders Factory. Pakować będę strasznie wrednego azjatyckiego ptasznika filografię z huahimi, który stał się dorosłym samcem i który leci właśnie do Sato. Także podejrzewam, że może być wesoło, bo ten pająk jest ale najpierw intro. Tak jak mówiłem, wstępie zaczynamy od unboxingu paczki od Sato. Generalnie to jest taka paczka niespodzianka, bo nie mam zielonego pojęcia co tam jest. Sytuacja wyglądała tak, że na ostatniej z egzotyce rozmawiałem ze Sato i mówię mu, że mam Hildebrand Hissachu który wskoczył mi na adulta i czy by nie chciał? On powiedział, że oczywiście chce, co chce w zamian. No, no co chce? No nic nie chce, nie? No to ja ci wyślę paczkę. No to okej, okay, dobra, to mi wyślij paczkę. No i wziął i wysłał mi tę paczkę. Także. Paczka dzisiaj przyszła i za chwilkę zobaczymy co w niej się znajduje. Totalnie nie mam pojęcia co może być w środku. Także nie będę już przedłużał i lecimy do unboxingu. Dobra, lecimy z opakowaniem. Zobaczymy co przysłał misato. Prasa, będzie to przeglądać. No ty mam hipaki Tak tam Wojtek wyczuł, bo mówiłem mu, że zanim mógł ślepka muszę pytać hipaki, więc wysłał mi paki. Sprytnie. No nie mogę, po prostu no zaraz walę z niego. Jakie miasto takie zielone. Wojtek, jesteś mistrzem świata po prostu. I pak jeszcze cieplutki. I paka. Zaraz zobaczymy, co w niej jest. Dużo papieru, jak zwykle. I dużo gazet. Powiem ja wam, że dawno nic nie rozpakowywałem. Przyszedłem już trochę z prawej. Czy jest to 1? Nie, jest 2, Więc w środku pewnie jest jeszcze jeden pakunek. No i mamy matchbox. ale najpierw jeszcze więcej papieru. No i modbox nie podpisany. Patrzymy, co jest w środku. W środku jest hmm. coś pomarańczowego, murinus. No hmm. nie, czekajcie, Przecież to jest. O kurde, <słuchy> serio? <słuchy> Wiecie co, to chyba będzie kilobrach z Huachim. <słuchy> No tak, powiedziałem Wojtkowi, że miała być samica wyszedł samiec, więc Sato wysłał mi samicę, chyba, tak mi się wydaje. Zaraz do niego napiszę i się dowiem. Tak, słuchajcie, rozmawiałem z Wojtkiem i to jest samica Hilobrachy z Płahini. Także oddaję samca, a zyskałem samicę. No takie deale to ja lubię, chociaż dla Wojtka on chyba nie był zbyt dobrym interesem, ale no cóż, dzięki Wojtek, super, ja się cieszę mega. Dobra, urządza na szybko taki profizoryczny pojemnik. Jestem u Olgi, więc tutaj do dyspozycji mam no, tylko faunbox, faunabox, nie pamiętam jak to się nazywa. Dobra, mam Pensetę. mam ketchup, na wszelki wypadek, a i zobaczmy. Jak ten kilobrachys się będzie zachowywał? Kilobrachys Huachini to ptasznik, którego można spotkać w Azji, a konkretniej to na terenach Tajlandii. Jest to bardzo szybki i mega agresywny pająk, który posiada dosyć silny jacht. Także trzeba z nim postępować bardzo ostrożnie. To, co jest bardzo fajne w tym przeczniku, to to, że bardzo dużo pajęczynuje. Także jak ktoś lubi mieć sporo pajęczynki w terarium, to polecam kilograchy z Huachim. Jeżeli chodzi o wygląd samicy, to jest ona taka dosyć beżowa. Samce zresztą też, ale jak zobaczycie później, dorosły samiec ma taki fajny różowy odcień. Także jest to naprawdę bardzo ładny pająk. Samice żyją do chyba 15 lat, z tego co pamiętam. Samce oczywiście krócej. I to, co jest też fajne, to samice są bardzo duże. Mogą osiągnąć nawet do 10 cm długości samego ciała. Z odmurzami to jest już prawie 20 cm. Także jest to dosyć spory pająk. No i samica jest oczywiście dużo większa od samca. Także fajny pajączek. A tutaj z przełożeniem problemu nie było. Pająk jest chyba oszołomiony po podróży, także szybkie zbliżenia i dam jej odpocząć. No, także widzicie, zamienił stryjek siekierkę na kijek, wysyłałem chybachy z Huahini i dostałem chilobrachy z Huahini. Także stan osobowy zgadza się co do sztuki, no to biorę się za pakowanie, ale najpierw pokażę Wam tego warianta. No dobra. To biorę się zapakowanie. Będzie mi potrzebny kartonik. Taśma życia. Styrobox. Taśma amelinowa. Spokojnie nie będziemy je malować. Catch cap. Hitpack. Papierek z dziurką. Wykaczałka. No i pensety. Bo to wariat. Zacznę od przygotowania styroboxu, do którego włożę trochę taśmy życia. Normalnie zrobiłbym to papierowym, ale no po prostu go nie mam. Także taśma życia wlatuje do styroboxa. Nie żałuję jej. Pamiętajcie, przy pakowaniu ptaszników, że ważne jest, żeby pająk nie miał dużo luzu w pojemniku, ponieważ no, może dojść do urazów mechanicznych. Pająk może się po prostu no, obić tak, że no, no, niestety nie przeżyje podróży. Także pakujcie ciasno swoje wtażniki. <grytanie> no Box jest już wstępnie przygotowany. Teraz trzeba zagonić do niego ptasznika i może być wesoło. Na początek wyciągnę go z terrarium. Posłużę się tutaj ketchupem, pojemnikiem, do którego zagonię pająka przy pomocy pensety. No i oczywiście on już się stawia, no bo to wariat. Ale zaraz go przepędzimy do pojemnika. No, dawaj, dawaj. A, i proszę bardzo, udało się, nie było tak źle. Zabezpieczę pojemnik, żeby nie uciekł. I. Ha, teraz najlepsze. Transfer do styrobox. Za pomocą wykaczałki, wykałaczki czy też innego patyka do szaszłyków postaram się go przegonić do styroboksa przez wcześniej przygotowaną kartkę z dziurką. Muszę to robić bardzo delikatnie, żeby nie robić krzydy pacznikowi. Także chwilę mi się zeszło, A pająk był wyjątkowo uparty. Ale udało się. Tak, pająk siedzi w styroboksie. Zabezpieczę go szybko, żeby nie uciekł. W międzyczasie zwilżę papier. No i przyłożę go na wieczko. Pamiętajcie, że przy wysyłaniu ptaszników, kiedy temperatury są niskie, nie zwilżajcie za dużo pojemników, bo woda bardzo szybko traci temperaturę i wychładza. Także możecie no, zrobić krzywdę pająkowi, jeżeli wlejecie za dużo wody do pojemnika, w którym wysyłacie pająka. Pamiętajcie o tym. No dobra, pająk siedzi w pojemniku. Pozostaje mi teraz tylko zakleić taśmą Stereobox. Na krzyżyk, albo tak, stać mnie. Następnie styrobox owijam w folię aluminiową. A nie będę żałował, jest już warstwa amelinium. Teraz trochę papieru. Nie wiem, czy jest taka konieczność. Ale na pewno nie zaszkodzi, zawsze to marna bo marna, ale jakaś izolacja termiczna. No i na koniec jeszcze trochę folii aluminiowej niech stracę i gazety leżały przy skrzynce na listy to wziąłem. A co? Na koniec wszystko określuje taśmą i ciach, gotowe. Teraz wystarczy tylko umieścić w kartonie. No i nie zapomnieć o odrobinie wypełniacza, tak żeby styrobox nie latał po całym tełku. Dobra. I w zasadzie mamy wszystko gotowe. Jeszcze pójdzie hitpack, ale jego uaktywnię przed samą wysyłką. Przygotuję sobie taśmę i ciach, gotowe. Jutro paka leci do Wojtka ze Spiders Factory. No dobra, no to pająk został spakowany. Powiem Wam szczerze, że nie spodziewałem się, że pójdzie mi tak gładko. Jestem w szoku. Wow, chyba zaczynam dochodzić do wprawy. No i co? No i to na dzisiaj tyle. Zobaczyliście też unboxing paczki od Spiders Factory. Piona zielonego po prostu... Lubię ludzi z poczuciem humoru. Także w wolnej chwili wpadnijcie do Spiders Factory i zobaczcie co mają w ofercie, a ja na dzisiaj już kończę, tradycyjnie na koniec dziękuję wszystkim moim wspierającym, jesteście mega, dzięki wielkie i wszystkim dziękuję oczywiście za oglądanie i zapraszam Was do następnego odcinka już w przyszłym tygodniu, trzymajcie się, cześć!